Cześć! Nów w Baranie to niesamowity moment w roku, dlatego że tak naprawdę to jest nowy rok astrologiczny. Tak naprawdę to jest ten czas, kiedy cykliczność naszej natury, ale też cykliczność kosmosu i nas samych zatacza koło, gdzie dostajemy taki przypływ naprawdę genialnej, inspirującej nas, ale też inicjującej energii, która pomaga nam budzić się z tego letargu zimowego. Generalnie energia barana jest właśnie taką energią liderską, przywódczą, bardzo fajną energią dominacji. Ja bardzo lubię porównywać energię barana jako taki defibrylator, który budzi nas już prawie, że <laughs> nie mających zupełnie siły właśnie po sezonie zimowym. No i budzi nas po to, żeby zaczynać nowy cykl, żeby się odradzać. Zaraz jeszcze opowiem trochę więcej o energii barana, ale najpierw zanim to zrobię, chcę powiedzieć parę słów o sobie. Ja mam na imię Dominika, jestem tarocistką, astrolożką, zielarką i dźwiękoterapeutką. Prowadzę przestrzeń o nazwie Roślinna Moc. Tak naprawdę na każdej platformie możecie spotkać mnie pod tą nazwą. I dzisiaj postanowiłam zrobić taki bardzo krótki wglądzik na temat właśnie wejścia w ten nowy rok astrologiczny, ale przede wszystkim właśnie do takiej rozkminy związanej z nowiem w Baranie. Talie, które wybrałam, to jest talia Thoth. To jest no, zdecydowanie bardzo głęboka, piękna talia, która no, po prostu nie, nie, <laughs> nie szczypie się. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo konkretnego przekazu, konkretnych informacji. No i ta talia jest zdecydowanie bardzo kolorowa, co mega mi pasuje właśnie do rozpoczynającej się wiosny. Natomiast druga talia, którą wybrałam, to jest Herbal Astrology Oracle i to jest taka talia, która też potrafi dać bardzo konkretne komunikaty, ale jest też ta doza połączenia z naturą i trochę ukojenia. Tak, tak czuję tą talię. Może dlatego, że właśnie kocham pracować z roślinami i dla mnie kontakt z matką naturą zawsze jest ukojeniem. Zdecydowanie rewelacyjna talia. Zanim zrobię wgląd tarotowy na Nów w Baranie, chcę spojrzeć na archetyp barana z perspektywy talii Thoth, dlatego że tutaj właśnie bardzo fajnie jest podkreślona ta intensywna energia barana. I przede wszystkim baran jako znak zodiaku jest związany z kartą cesarz. To jest taka karta, która pokazuje właśnie no, postać, której na pewno nikt nie podskoczy. To jest strateg, to jest taka postać, która jest mega ognista. Jeżeli coś postanowi, to po prostu będzie szła wręcz po trupach.
Na pewno widać tutaj i na pewno Ty możesz też dostrzec ten bardzo silny autorytet, który wzbudza ta postać, ale też taką nieustraszoność i bardzo silną dominację. Tutaj widzimy po prostu ten ogień bucha z tej postaci i naprawdę, gdyby spotkać taką postać w prawdziwym życiu, na co dzień, to naprawdę czuć taki lekki respekcik, bo wiadomo, że po prostu ta osoba może się um, dopuścić tak naprawdę wszystkiego, byleby tylko osiągnąć to, do czego jest przekonana, to, do czego kierują ją jej impulsy, ale też po prostu wewnętrzna wola. I to jest właśnie energia barana. I tutaj można fajnie zobaczyć właśnie w, w karcie wieża, która jest kartą marsową, a Mars jest planetą, która włada właśnie baranem. Widzimy tutaj właśnie tą intensywność. To jest trochę taka energia, która mi się osobiście kojarzy z takim krzywym zwierciadłem, gdzie naprawdę mamy bardzo dużą intensywność, tak dużą, że ona może prowadzić wręcz do takiego wewnętrznego poturbowania, ale to oczywiście wszystko po to, żeby dostrzec, co się nie sprawdza, co nie działa i dostać właśnie ten zryw wewnętrzny, żeby działać. Dlatego, że energia Marsa jest energią wojownika, który nie będzie się załamywał, on będzie po prostu walczył. No i tutaj pytanie, ku czemu albo z jakiego powodu walczę i co chcę osiągnąć dzięki temu. Jeśli chodzi natomiast o małe arkana, w talii Tot mamy, dwie, mamy trzy karty. To są karty z dworu buław, czyli z dworu ognistego, co jest tak jakby naturalne i, i myślę łatwo się domyślić. Tutaj mamy dwójkę buław, która się wiąże właśnie z Marsem w Baranie. To jest karta, która między innymi wiąże się właśnie z takim zejściem w głąb siebie i z wewnętrznym, bardzo intensywnym poczuciem, jakie mamy impulsy i gdzie te impulsy chciałybyśmy, chcielibyśmy kierować, co nas jara, co nas ekscytuje, co nas podnieca, co jest nasze, a co nie do końca i co powoduje, że po prostu chce się nam żyć, chce się nam inwestować swoją energię. Także tutaj jest to pytanie, dlaczego? Dlaczego, co mną powoduje i w jaki sposób chcę działać. Tutaj jest bardzo dużo też obserwacji, ale wczucia się też przede wszystkim właśnie w tą intensywną energię Marsa, którą tutaj mamy. Dalej mamy kolejną kartę, która jest związana ze Słońcem w Baranie, czyli to jest właśnie ta energia tutaj Barana, tego archetypu. No to już jest taka karta bardziej otwarta, otwarta na podbój, na wyjście do świata zewnętrznego, na to, żeby faktycznie działać, żeby kierować się tym swoim wewnętrznym napędem, kierować go na zewnątrz. Więc to jest generalnie karta perspektyw, możliwości, szans, dalekosiężności w swoich celach. Tylko że tutaj motorem napędowym w dalszym ciągu są wewnętrzne impulsy.
Natomiast ostatnia karta jest bardzo ciekawa, dlatego że to jest karta, która jest związana z energią Wenus w Baranie, czyli to są dwie totalnie opozycyjne energie, dlatego że Wenus jest energią bardzo żeńską, pasywną, w cudzysłowie bierną, ale tutaj chodzi bardziej o po prostu energię żeńską, która, która jest bardziej tajemnicza, bardziej um, nieuchwytna niż energia męska. Ona mieszka właśnie w naszej kreatywności, w naszej wrażliwości, czułości, ale też w energii pozwalania na to, żeby się działo. Natomiast tutaj mamy barana, <laughs> który przedstawia energię opozycyjną, bo marsową, czyli tą stricte męską. I tutaj mamy połączenie tych dwóch sił, co daje właśnie takie głębokie poczucie spełnienia. I ja tą kartę bardzo lubię, dlatego że ona mówi o wewnętrznej radości, o tym, że to, co się wydarza, po prostu sprawia radość, sprawia przyjemność. Tutaj otwieramy się na ciepło naszego domowego ogniska, na naprawdę cieszenie się z tego, jakimi ludźmi jesteśmy, kogo mamy dookoła siebie, ale też tutaj jest takie podsycanie tego wewnętrznego chochlika, który szuka tylko okazji, żeby się cieszyć. Oczywiście to wszystko jest bardzo pokrótce, dlatego że tutaj mamy no, tyle różnych znaczeń, tyle różnych rzeczy, że można by o tym samym połączeniu mówić naprawdę godzinę co najmniej. Ale chciałam zakreślić Ci właśnie, jak to wygląda, żebyś mogła, mógł lepiej się wczuć właśnie w tą energię nowiu w Baranie i też wchodzenia w wiosnę i w nowy rok astrologiczny. No i teraz przejdźmy już do wglądu tarotowego. To będzie taki bardzo krótki wgląd, który będzie tylko jeden, nie będzie grup, będzie jeden. Jeżeli trafiłaś, trafiłaś na ten filmik, to znaczy, że ten wgląd po prostu jest dla Ciebie. Ja tutaj będę patrzyła po prostu na taką ogólną energię, której kolektywnie jesteśmy poddane, poddani teraz w aktualnym momencie. I to będą tylko trzy karty, ale wbrew pozorom tutaj mniej bardzo często czyni więcej w tarocie, więc um, nie ma sensu tutaj drobiazgowo podchodzić, że to muszą być nie wiadomo jakie wglądy. Naprawdę to w zupełności wystarczy. Także zaczynamy. E, zaczniemy od tej karty orakli, bo jest naprawdę niesamowita, przepiękna i bardzo lubię te odczyty, które właśnie wychodzą z niej. No i teraz nasza Talia Tota. Tutaj dwie karty. Ta karta po środku będzie mówiła o takim głównym motywie, który jest związany właśnie z tą energią. Natomiast z talii Tota wyciągnę dwie karty i one będą mówiły o tym, co warto odpuścić, z czym warto się żegnać, albo być może co warto sobie przemyśleć pod kątem tego, co było, tego, co jest. A druga karta będzie mówiła o tym, na co warto być może się otworzyć, co być może warto zaprosić do swojego życia.
Albo po prostu sobie to przemyśleć właśnie pod kątem um, otwierania się na to, pod kątem zapraszania tego do swojego życia. E, Oczywiście zaraz zobaczymy, co tutaj wyjdzie, ale myślę, że mniej lub bardziej będzie to miało dla Ciebie sens. Oczywiście to jest wgląd kolektywny, więc też tutaj e, od razu chcę zwrócić Twoją uwagę na to, że nie wszystkie informacje, które tutaj będą, będą musiały pasować do Twojego życia. Jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany naprawdę konkretnym zajrzeniem w Twoje życie, to zapraszam Cię na wgląd indywidualny i tutaj w opisie filmu możesz zobaczyć wszystkie informacje na ten temat. Natomiast jeżeli chcesz się nauczyć samodzielnie czytać karty, to masz jeszcze czas, bo za tydzień zaczynamy drugą edycję kursu Tarot dla początkujących. To jest kurs online. Wszystkie informacje też będą w opisie tego filmu. No dobra, więc tutaj ciągniemy dwie karty i zaraz zaczynamy. Okej. No dobra, więc zaczniemy od tego motywu przewodniego. To jest ciekawe, dlatego że ta karta jest związana właśnie z przeznaczeniem. I tutaj e, widzimy na tej karcie takiego uroborosa, który zjada swój własny ogon i on jest nieustanną zmianą. Więc poniekąd ta karta bardzo właśnie pasuje do tego aktualnego momentu, ponieważ jesteśmy teraz w takim momencie zjadania tego swojego ogona po zimie i odradzania się na nowo. Dlatego no naprawdę rewelacyjna tutaj jest ta karta, bardzo ona pasuje do aktualnego tematu. Ta karta też jest związana generalnie z cyklicznością naszego życia, więc może to jest takie zaproszenie, żeby w ogóle zajrzeć, jak Ty się czujesz z tym, że życie jest cykliczne, jak wygląda Twoja osobista cykliczność i czym ona w ogóle dla Ciebie jest. I ja na ten temat też napisałam kiedyś artykuł na blogu i tam tłumaczę szerzej w ogóle temat cykliczności i tego, w jaki sposób można z nią pracować i gdzie ta cykliczność tak naprawdę mieszka, o czym ona jest, więc też podlinkuję artykuł tutaj w linku. Ta karta przez to, że jest związana z Jowiszem, ale też z Plutonem, jest związana, tu z perspektywy jowiszowej, jest związana z pewnego rodzaju wzrostem, wzrostem z nabieraniem mądrości, zarówno życiowej, ale też zdobywaniem mądrości. Więc być może teraz jest dla Ciebie właśnie fajny moment do tego, żeby zastanowić się, na jakich fundamentach Ty chcesz wzrastać, ale przez to, że tutaj jest Pluton, to mamy taką energię zastanawiania się, z czym faktycznie chcesz się pożegnać, co już się w Tobie przetransformowało na tyle, że tak naprawdę można to sobie spokojnie odpuścić, czyli tak jakby którą część tego swojego ogona życiowego jesteś w stanie już odpuścić, z czym chcesz się już pożegnać. I to bardzo pasuje do energii wieży, o której mówiłam niedawno właśnie przy tłumaczeniu energii barana.
Dlatego że tam właśnie mamy dostrzeganie tego, co już nam nie służy albo co jest stare, co do nas nie pasuje i z tym po prostu stawiamy się w takiej pozycji odważnego wojownika albo odważnej wojowniczki, żeby się z tym po prostu zmierzyć. Ta karta też mam poczucie, że zaprasza do szerszej perspektywy, do spojrzenia zarówno z punktu szczerości, bo tu mamy Plutona, ale też z punktu dalekosiężnych planów, dalekosiężnych celów, tego kierunku, w którym naprawdę chcemy zmierzać i spojrzenie z tej perspektywy na swoje życie, czyli nie z perspektywy niedoborowej, że o ja jeszcze czegoś nie mam, tylko z perspektywy, że aby być w jakimś tam miejscu, aby osiągnąć te swoje cele, aby osiągnąć swoje plany, jeszcze warto, żebym zrobiła, zrobił to albo to. Myślę, że to też jest takim bardzo fajnym tutaj kierunkiem. Dobrze, zobaczymy, z czym warto się pożegnać albo co warto odpuszczać w swoim życiu i zobaczymy, co tutaj warto zapraszać albo na co się otwierać. Bardzo, bardzo ciekawe karty. Jeśli chodzi o, o to odpuszczenie, to ja bym tutaj pociągnęła ten temat tej energii związanej z Plutonem, mimo że to jest karta Księżyc, która jest bardziej związana z Neptunem. Natomiast to jest taka karta, w której ja bardzo widzę właśnie ten mrok zimy. Ten mrok czasu, w którym nie dochodzi do nas słońce w takiej ilości, w jakiej byśmy sobie życzyły, życzyli. I ten czas zimowy naprawdę, a w zasadzie to, że te dni są takie krótkie, noce są bardzo długie i to jest też taki czas, gdzie stajemy w dużej konfrontacji właśnie ze sobą, ze swoimi lękami, ze swoim cieniem, dlatego że ta cykliczność właśnie w naturalny sposób tak przebiega. Tutaj też chcę zauważyć, że energia Neptuna jest związana z energią ryb, czyli właśnie z tym sezonem, z którego wyszliśmy, wyszłyśmy. I ta karta właśnie mówi o tym, że okej, praca z lękami, z cieniem, skupianie się na jakichś wewnętrznych trudach, mrokach jest okej, jest bardzo potrzebna, ale że nie może się to ciągnąć w nieskończoność. Dlatego, że my nieraz mamy taką tendencję, żeby się nakręcać jeszcze w tych trudnych procesikach i owszem, fajnie jest je zauważać, fajnie jest za nimi podążać, to jest bardzo potrzebne i myślę, że każda osoba, która ten filmik ogląda, ma takie doświadczenie za sobą. Przynajmniej w moim najbliższym otoczeniu chyba wszystkie osoby mają tego typu doświadczenia za sobą w tym ostatnim czasie, ostatnich miesięcy. I to jest ważne, żeby dostrzegać to, co w nas jest, zauważać to, co wybija w naszym życiu, właśnie w postaci zwłaszcza jakichś nieprzyjemnych sytuacji czy emocji, bo bardzo często właśnie te takie niby przypadkowe sytuacje mówią o tym, w jaki sposób nasza podświadomość funkcjonuje i co my nie do końca świadomie zapraszamy do swojego życia albo czego po prostu gdzieś tam na poziomie świadomym nie chcemy zauważać i tutaj te sytuacje wybijają.
Ale ta energia jest gotowa do tego, żeby ją trochę odpuścić. I to też nie chodzi o to, żeby się odciąć, bo no, rzeczywistość nie polega w taki sposób. Nawet jak my świadomie podejmiemy niby decyzję i ym, osnujemy się taką iluzją, że my coś odpuszczamy, żegnamy w pełni i w ogóle odcinamy się, no to to, tak jak mówiłam, to jest iluzja i tak naprawdę my się z tym w ogóle nie żegnamy, tylko po prostu zakopujemy to w głębi siebie. Więc to nie chodzi o tego typu odpuszczanie w cudzysłowie, ale chodzi bardziej o takie uznanie, że okej, mogę teraz kierować się właśnie w stronę wzrostu, w stronę takiego łączenia się z życiem na troszeczkę innym poziomie. Jestem gotowa, gotowy na to, żeby się odradzać, a nie żeby się kotłować cały czas właśnie w tej energii wewnętrznych wyzwań po prostu. I to jest ciekawa energia, która nadchodzi. Ja tą kartę bardzo często nazywam zranionym wojownikiem i myślę, że wiele osób z kręgów tarotowych tak ją nazywa. To jest dziewiątka buław, to jest karta, co prawda nie związana z baranem, a ze strzelcem. I to jest taka karta, w której faktycznie to jest pięknie pokazane, bo widzimy połączenie słońca z księżycem. To jest karta księżyc, więc ja tutaj widzę od razu połączenie i zobaczcie, mamy to samo tutaj, co jest bardzo symboliczne. W związku z czym mamy z jednej strony takie połączenie właśnie świadomego umysłu z tymi przestrzeniami podświadomymi, które były przepracowywane w ostatnich miesiącach, ale z drugiej strony jest tutaj zaznaczony balans, balans pomiędzy aktywną energią, energią słońca, czyli energią męską, energią, w której mamy siłę do działania, czujemy się naenergetyzowane, naenergetyzowani, zmobilizowane, zmobilizowani, ale też mamy w sobie ten aspekt żeński, mamy w sobie też ten aspekt odpuszczenia, mamy aspekt swojego światła, swojego cienia. I pozwalamy na wewnętrzny przepływ tego i na branie, wyciąganie z tego jak największej ilości mądrości. Mm, oczywiście ta karta, jako że to jest dziewiątka numerologiczna, jest bardzo mocno związana właśnie z tą głęboką wewnętrzną mądrością i osadzeniem w sobie. A przez to, że to jest energia buław, mamy tutaj naprawdę potężną energię wewnętrznej mobilizacji, wewnętrzną energię przetrwania, ale też niezłomności do tego, żeby działać w harmonii ze sobą przede wszystkim. Do tego, że mimo, że ostatnie miesiące czy ostatni czas mógł być trudny, przez to, że my się i tak nie poddajemy temu, przez to, że jesteśmy w stanie przetrwać, a co więcej, jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego mądrość, dzięki temu osiągamy wewnętrzną wolność po prostu, bo wiemy, że nic nie zgasi naszego wewnętrznego ognia, czyli naszej pasji do życia.
E, także to jest naprawdę przepiękna energia. E, życzę Ci <laughs> oczywiście tego, żebyś jak najwięcej wyciągnęła, wyciągnął z całego tego czytania, z energii każdej karty, bo każda karta tutaj jest ważna, potrzebna. Jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany wglądem tarotowym indywidualnym, bardzo Cię zapraszam. Te wglądy są za każdym razem niesamowite i naprawdę dają taką iskierkę zrozumienia siebie przede wszystkim. I oczywiście też zapraszam Cię na ekscytujący, rewelacyjny, niesamowity kurs Tarot dla początkujących, drugą edycję. Link jest w opisie. Życzę Ci wszystkiego dobrego, no i cudownego roku nowego, astrologicznego. Ściskam Cię, do następnego.